Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z naszej tej już kochanej, no może nie kochanej, ale no fajnej serii, w której kupuję wszystkie auta w G T A Online i dzisiaj sobie zakupimy kolejne auto z Legendary Motorsport. Eee, I to będzie, to będzie Overflod Imorgon. No to jest elektryk, no. Elektrycznym sportowym super samochodzie za dwa miliony sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, niech będzie kolor niebieski. I oczywiście w tym odcinku sobie e, przetestujemy prędkość, przyspieszenie, hamowanie oraz przyczepność. No i jakieś tam, o kurde, jaki ma dziwny tył. Dobrze, mm, zamów, e, agencja, e, chyba agencja, dobrze, by kliknąłem tak i nawet nie przemyślałem, ale agencja. No, a my niebawem się widzimy w klubie samochodowym, aby stuningować nasz nowy nabytek. Dobrze, jesteśmy już na stanowisku, więc tak, pancerz sto procent, hamulce rajdowe i zderzak. Wybieramy sobie zderzak. Aha. Eee, aha, aha. Dobra, wyścigowa karbonowa dokładka. Eee, co my tutaj mamy dalej? Eee, czy... Ja pierdzielę, dwadzieścia jeden pozycji. Mm, o matko, to wezmę. Zestaw czwarty, karbonowy. Rama. Super, tylko ja tej ramy nie widzę. Można pierwszą osobę? Można. Caps lock. E, sobie weźmiemy o w ten sposób i sobie powoli wybieramy. Uliczna klatka. Czym to się różni? Czekajcie. Na przykład uliczne wnętrze. Czym się różni, różni od ulicznej klatki? Aha, bo tam coś się, coś się jeszcze chyba z tyłu dodaje. Sam nie wiem. Dobrze, no uliczne wnętrze, kolor drugi weźmiemy. Zmienimy osobę. Silnik. Oczywiście poziom czwarty. Wydechy. Poszerzone wydechy, wystające, o te, wystające podwójnie chromowane. Grille E, kurde, plastik yy, droższy od karbonowej? Biorę, biorę plastik. E, maska, maska, maska. Nie biorę tym razem. Biorę tą poczwórnie wentylowaną, ale nie karbonową. Mm, klak, ojej, klaksony, no to oczywiście bez zmian. E, białe światła, styl neonowy przód, tył i boki, kolor neonowy, nie wiem, no na razie zobacz, elektryczny może niebieski, nie, niebie, niebieski dajemy. A ile on kosztował? A, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt. Ty. Oznaczenie. Mm, oznaczenie, no właśnie, ciekawe jakie ma oznaczenia. Kurde. Wow, sprung! Wyścigowa L T D. Carveza Baracho. Nie wiem nawet jak to się wymawia. Coś może Meksyn... A, jest tutaj nawet Meksykana. Yy, Kisama Beer. Yy, to nie. Xerogas. Ragarum. Z lwem. Chyba to lew. Mózg Gimnazjum oraz Wredna Machina. Nie, to, to, to mi się nie podoba. Wiecie co? Raggarum biorę. O, tutaj jeszcze coś z przodu. Tak, Raggarum biorę. Dobrze. Ups. Lusterka niech będą karbonowe. Tablica oczywiście żółty na czerni, napis je, e, jakikolwiek. Lak A, sorry. Lakierowanie zostaje. Mm, e, no nie, no karbonowego dachu w tym momencie nie dam. Dam dach kolor one. Za siedemset, no bo oznaczenie by nam e, zniknęło. Oraz progi, kolor również pierwszy. Spoiler. Czemu to tak... O, tak lepiej. Pam, parim, tam. Odchylony spoiler. Dobrze. Pasy przeciw... Patrzcie. Duży wybór, duży wybór, widzowie, tutaj jest.
O. O. No, pierwszy raz się spotkałem z czymś takim. Zestaw osłon OVERFLOD biorę. E, duży wybór e, oczywiście tuningowa, e, tuningowania tego samochodu. Zawieszenie sportowe, jeszcze lepiej wygląda ten samochód. Rajdowa skrzynia biegów, koła. Koła zostawiam standardowo, jedynie, e, o Boże, jedynie projekty kuloodporne sobie damy. I ostatnia pozycja, szyby muszą być przyciemniane, czyli limuzynowe. Dobrze, wyjeżdżamy z klubu samochodowego i przechodzimy do testowania. Ach, jak na złość, słuchajcie, deszcz. Samochód prezentuje się po tuningu w ten oto sposób. Włączyłem światło, żeby lepiej było widoczne. E, dobrze, no ładnie, podoba mi się. Tylko pytanie, jak to będzie się sprawowało na drodze. Na wstępie mogę powiedzieć, że wizualizacja samochodu oraz e, możliwość tuningu tego samochodu jest jak najbardziej na plus. A my przechodzimy do... O, ku... O, w mordę, jaką on ma słabą skrętność. No nic, przechodzimy do tuningu. E, tak, tuningu. Do driftu. Spróbujmy, czy można nim podriftować. Teraz deszcz pada, no ciężko mi, ciężko mi powiedzieć, czy się da, czy się nie da. Bo no wiecie, jak to jest w, w deszczu. O, teraz spróbuję zawrócić. No, to wydaje mi się, że się da jeszcze jeden zakręt. No może nie, te, nie w ten wjechałem, ale dobrze. Drift oceniam na plus. Przejdźmy zatem teraz do testu przyczepności. I mogę wam powiedzieć, że ten samochód bardzo ładnie trzyma się drogi. Pomimo, zobaczcie, pomimo deszczu. Co jest? <laughs> Pomimo deszczu ja nie tracę e, aż tak kontroli nad tym samochodem, więc przyczepność jest zdecydowanie na tak.
w tym samochodzie. Jest ona bardzo dobra, a my kierujemy się do przetestowania skoków, czy się da tym samochodem skakać. Już y, zbliżamy się do pierwszego skoku. Eee, tylko się dobrze w miarę rozpędzimy i próbujemy. Ej! Fajnie, myślałem, że na drzewie wyląduję. Wiecie co? Powtórzę ten skok, bo ewidentnie straciłem kontrolę podczas lotu, bo walnąłem w drzewo. No dobrze, próbujemy kolejny raz. No ale tutaj N P C ta nie, nie trafiłem, jak jechałem. Nic tam nie było. Próbujemy kolejny skok. Eee, wiecie, to chyba nie będę w stanie go ocenić, czy się da tym samochodem skakać, ponieważ on się nie może tak, wydaje mi się, że on nie może się rozpędzić, aby wykonać ten skok. A tutaj jakoś się udało. Spróbowałem jeszcze raz skoczyć i powiem wam, że się mi ponownie nie udało. Także w mojej ocenie, oczywiście w mojej, skoki zaliczam na minus oraz jeżeli chodzi właśnie, jeżeli chodzi o wytrzymałość tego samochodu, no to nie jest ona zbyt dobra. Także również zaliczam wytrzymałość tego samochodu na minus, a my kierujemy się na lotnisko na test przyspieszenia, prędkości oraz hamowania. Ja już się ustawiłem na pasie startowym, przechodzimy zatem do testu przyspieszenia oraz prędkości. Przyspieszenie jest, jest w miarę okej. Przyspieszenie daje na plus, a co do prędkości, to zaraz się przekonamy. O kurde, ale rypło. Ja pierdzielę. Wy już widzicie wynik na ekranie, a ja za moment do was wracam. osiemnaście sześćdziesiąt jeden to nie jest dobry wynik prędkości, więc jeżeli chodzi o prędkość, to jest minus tego samochodu. Przechodzimy zatem do testu hamowania. trzy, dwa, jeden. Hamulce ten samochód ma dobre, czyli hamowanie jest dobre, czyli plus. Eee, i coś jeszcze. Aha, dobrze. Jeżeli chodzi o skrętność tego samochodu, no to jest słaba. Eee, brałbym to oczywiście pod uwagę przy zakupie, ewentualnym zakupie tego samochodu. Wizualizacja i tuning tego samochodu jest bardzo fajna, czyli plus. Podriftować się nim da. Ten samochód ma bardzo dobrą przyczepność, skoki kaskaderskie ciężko się nim wykonuje, wytrzymałość tego samochodu nie zachwyca, e, przyspieszenie jest w miarę możliwości mm, optymalne, mm, nie jest zbyt dobre, nie jest zbyt słabe. Prędkość tego samochodu e, osiemnaście sześćdziesiąt jeden uzyskany wynik to jest e, mało, czyli nie jest on e, bardzo szybki. Hamowanie ma bardzo dobre, znaczy bardzo dobre, ma dobre po prostu. A jeżeli chodzi o cenę, to Overflod Imorgan, nie, Imorgon kosztował nas dwa miliony sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Tak więc e, biorąc te wszystkie argumenty pod uwagę, e, moja ocena końcowa to jest sześć na dziesięć. E, fajny, fajny samochód, podoba mi się ten samochód. Mógłby, by, mógłby mieć trochę lepsze skręty, trochę lepszą tą prędkość, a tak to jest ok. No i cena jest również rozsądna. To byłoby na tyle, drodzy widzowie. Jeżeli wam się podobał film, to zostawcie lajka w górę, kliknijcie subika, kliknijcie w dzwoneczek, a my widzimy się już w kolejnym odcinku z serii Kupuję Wszystkie Auta w G T A Online. Trzymajcie się, na razie, cześć.